W poprzednim odcinku słyszę gościa, którego widziałem we śnie.
John, ja też to słyszałem.
Kim ty jesteś?
Zwiastunem zagłady.
Zastrzel dziada!
Boisz się mnie.
Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year? Well, what is this that I can see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh, death, oh, death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh, death, oh, death, won't you spare me over till another year?
Bill! Bill! Jesteś tu?
Tak, jestem.
Gdzie my jesteśmy?
Kapitanie, kapitanie, znalazłem kogoś. Budzą się.
Co? Co się stało?
Może to ty powinieneś odpowiedzieć na to pytanie, mnie.
Że co proszę?
John, gdzie jesteśmy?
Nie wiem, Bill.
Jesteście w mieście Kalos. Jeśli mogę się spytać, co robiliście na zewnątrz bez kombinezonów i ubrani w jakieś łachmany?
Co?
To nie są łachmany, to normalne ubrania.
A widzieliście, żeby ktoś inny tak się ubierał?
Tak.
Oni są jacyś chorzy.
Słyszałem.
Dość. Powiedzcie mi tylko, co robiliście w tym lesie.
Obudziliśmy się tam, po tym jak jakiś niebiesko-czarny facet podłożył nam dynamit pod stopy, ale wtedy wszystko wyglądało inaczej.
Kiedy to się stało? Pełna data.
11 sierpnia 1712 roku.
Aha, jakby mam to powiedzieć. Jest 25 marca 2059 roku.
Co proszę?
Od dnia, którego datę powiedziałeś, cały świat został skażony przez jakąś armię robotów, którą dowodzi gość wyglądający tak, jak twój kolega powiedział.
On jest moim bratem.
Wszystko jedno, jestem kapitan Peter, walczymy o wolność naszego świata.
Miło nam poznać.
To jest mój zastępca, Kort.
Witam.
A wy jak się nazywacie?
Jestem Bill.
A ja John.
Miło mi poznać, chodźcie, porozmawiamy o tym w moim biurze, ale załóżcie to. To was ochroni przed promieniowaniem.
Czym?
Wszystko wam wytłumaczę, załóżcie to.
O Jezu, ale to niewygodne.
I to jak? Nie mogę się nawet podrapać w nos.
Jeśli wyjdziecie na zewnątrz bez kombinezonów, to w godzinę umrzecie. I tak jak was znaleźliśmy, to ledwo żyliście.
A co się stanie, jak wyjdę bez kombinezonu dosłownie na minutę?
Na zewnątrz... Nie będziesz mógł oddychać, będziesz cały czas miał straszny kaszel i bardzo bolesne bóle kości.
Może lepiej nie eksperymentujmy.
I tak już wielu z nas zginęło pod wpływem tej dziwacznej atmosfery.
Dość gadania, chodźcie.
Jasna babuniu, co tu się porobiło?
Gdzie są wszyscy ludzie?
W domach. Teraz przebywanie na świeżym powietrzu nie sprawia przyjemności w przeciwieństwie do waszych czasów.
Matko boska.
Kim właściwie jest dowódca tych robotów?
Nazywa się Neon. Jak przybył na ziemię ze swoją hordą blaszaków, podłożył jakąś bombę, która zmieniła świat w jakieś gówno, w którym musimy żyć.
Trzeba zabić skurczygnata.
Kort, znajdź dla nich jakiś pusty dom.
Tak jest.
A wy chodźcie, wyjaśnimy sobie wszystko.
No dobra, słuchajcie. Wiem, że ten świat jest zupełnie inny niż ten, który znacie, ale musimy was jakoś wyszkolić.
Wyszkolić? My umiemy walczyć.
Teraz walka wygląda zupełnie inaczej. Nie walczy się teraz mieczami.
A czym się walczy?
Słyszeliście o czymś takim jak broń palna?
Ja coś słyszałem, że jakiś chyba Anglik wynalazł jakiś pistolet z kawo...
Skałkowy?
O, dokładnie.
Teraz broń palna jest o wiele bardziej unowocześniona, czyli że można na przykład z takich, powiedzmy, metalowych małych strzał strzelać automatycznie.
Ciekawe.
Co również takie pociski.
Pociski?
Tak nazywa się teraz to, czym się strzela.
Rany, ten świat zmienił się nie do poznania.
No to są takie pociski, które wybuchają.
Wybuchają? To czemu nie wystrzeliliście takiego w Neona?
Już nieraz próbowaliśmy, ale Neon jest szybszy i silniejszy niż jego sługusy.
Sługusy? To znaczy, że nie jest sam?
Tak, ma jeszcze swoich najlepszych wojowników.
Zaczynam się bać.
Każdy jego wojownik ma swoją siedzibę.
Jestem, kapitanie.
Znalazłeś jakiś dom?
Tak, jest jakiś.
To w takim razie zaprowadź tam Johna i Billa. Jutro zaczniemy szkolenie, więc dobrze odpocznijcie.
Far over the misty mountains rise, leave us standing upon the height. What was before, we see once more. Is our kingdom a distant light? Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For home a song that echoes on, and all who find us will know the tune.